Czekam na występ w konkursie par. Dręczy mnie myśl, że popełniłem kolejny duży błąd. Nawet jeśli Riley ze mną zerwała, to i tak nie czuję się w porządku, tańcząc z Beth. Nie jestem przekonany.
Wyluzuj. Będzie dobrze. Tak? Zróbmy to! Gotowy?
Tak, tak, dobra, jasne.
Daj czadu!
Zróbmy to, zróbmy to.
Dalej! Dawaj! No, do dzieła.
Beth ma rację. Dobrze, że pojechałem. Dobrze mi się tańczy z Beth. Radzi sobie i wszystko nam wychodzi. Po tym wszystkim, co stało się z Riley, dobrze jest być gdzie indziej.
Akademia Tańca.
Siedząc w biurze, nagle zdałam sobie sprawę, że to czas treningu duetu Jamesa i Riley, ale ich nie ma. Tak nie może być.
Dzięki. Cześć, Riley.
Hej.
Ach, jak weekend?
Dobrze.
No tak. Y słyszałem o tobie i Jamesie i szkoda.
Tak, co poradzisz?
Współczuję jej. Patrzeć na ukochaną osobę będącą z kimś innym nie jest fajne.
Wiem, że Elton chce być miły, ale ja nie chcę rozmawiać o rozstaniu z Jamesem.
Jeżeli Riley i James się rozstali, to nic już nie ma sensu.
Niestety nie jesteśmy idealnym duetem.
Cóż, już nie.
A kto nim jest?
Chyba James i Beth teraz, bo pojechali na ten ko...
Co?
Nie, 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 nie.
Pojechał na ten konkurs?
Skąd miałem wiedzieć, że Riley nic nie wie o konkursie? Raczej wszyscy o tym wiedzieli. To plotka, plotka, słyszałem plotkę i teraz dopiero pomyślałem, że...
O, plotka, tak! Nie mogę uwierzyć, że po tym, co się stało, James pojechał na konkurs duetów z Beth.
To tylko... Nie martw się.
Hej!
Hej!
Ale co się... Witam! Wiecie co? Chodźcie tu. No jeszcze bliżej. <laughs> Chciałam oznajmić, że James i Beth zajęli drugie miejsce w konkursie par.
Tak!
Nieźle.
Brawo!
Nie mogę nawet patrzeć na Jamesa. Jak mógł mnie zdradzić? Znowu.
Wspaniale, prawda?
Tak.
Tak. To teraz powinniście zacząć już się rozgrzewać. Eee, Riley, James, mogę poprosić was do biura? Chciałabym porozmawiać.
Ta rozmowa z Kate będzie bardzo krępująca.
Czuję się trochę nieswojo.
Wyczuwa się napięcie.
Byliśmy tam całkiem sami, a mnie jest ciężko nawet jak są inni wokół. A tu tylko ja i on, a już dawno tak nie było. Byliście drudzy?
Tak.
A ile było par? Dwie?
Nie. Sporo.
Nie wierzę, że pojechałeś.
Co miałem zrobić? Wystawić ją?
Sądziłam, że chcesz to naprawić, że chociaż chcesz spróbować.
Ale Kate prosiła i co miałem?
Nie obchodzi mnie, o co prosiła Kate.
Zatem, jak tam duet?
Dobrze.
Naprawdę? Martwię się o nasz duet na zawody. Pomiędzy Riley i Jamesem zawsze jest tyle chemii, a teraz nie dogadują się.
Nie ćwiczymy od jakiegoś czasu.
Ona nie chce ze mną rozmawiać, nie chce nawet na mnie spojrzeć. Nie mieliśmy nawet jak pogadać. O treningach do duetu.
Ale zawody krajowe się zbliżają. Musicie wrócić do ćwiczeń.
Może kilka dni przerwy?
Byłoby super, tak. Te kilka dni przerwy dobrze zrobi Riley i mnie. Myślę, że ona potrzebuje więcej czasu i może potem damy radę pogadać.
Zgoda. Macie kilka dni, ale potem temat wraca.
Tak.
Hej, wiesz co to jest?
Wiesz, co to jest?
No pewnie.
Uwielbiałam tę płytę, jak byłam mała i ta jedna piosenka, ta...
Nieźle. To szło jakoś tak.
Mm...
Przyszłam właśnie po sok i zobaczyłam Emily wygłupiającą się w najlepsze z Hunterem. Prawdę mówiąc, czuję się niezręcznie, bo to dla mnie dziwne.
Nasz plan polegał na wywołaniu u Michelle zazdrości i skłóceniu jej z Eldonem. I szczerze mówiąc, to działa. Cześć.
Bardzo ucieszyło mnie pojawienie się Eldona, bo chciałabym dowiedzieć się, dlaczego on mnie unika. Jak się masz?
Dobrze, a ty?
Spoko.
Cóż, yy, gratuluję solo.
Dzięki, nawzajem, byłeś świetny.
Dzięki.
Bardzo żałuję, że nie udało się zatańczyć w duecie. Ja i ty.
Hmm, rozmowa z Michelle jest teraz bardzo trudna. Muszę się skupić na swoim tańcu, a widok Michelle sprawia, że uczucia wracają. Powinienem już iść, to do zobaczenia.
Do zobaczenia? Nadal czuję coś do Eldona, ale mam wrażenie, że między nami jest coś nie tak.
Trenuję właśnie solo na zawody regionalne i próbuję się przygotować. Ale nie tańczę tak dobrze jak zazwyczaj. Mam gonitwę myśli.
Jestem w Studio A, bo chcę porozmawiać z Eldonem o tym, co jest teraz z nim i Michelle. Oby nasz plan zadziałał. Wygląda, jakby coś zaprzątało mu głowę i nie jest w pełni zaangażowany. Znając go i obserwując przez długi czas, mogę stwierdzić, że tego nie czuję.
To wspaniały tancerz i tak ciężko pracuje, za to go właśnie podziwiam. Kocham na niego patrzeć. Cześć!
Cześć.
Było dobrze.
Tak? Mam wrażenie, że mi nie wychodzi.
Tak. Wyczułam, że tańcząc myślisz o czymś innym i że to cię jakoś obciąża. Coś nie tak?
Nie.
Eldon, znamy się od dziecka.
Tak.
Co cię męczy?
Nic mi nie jest. Co?
Chodzi o Michelle.
Nie, między nami jest dobrze. Czułem się dziwnie, kiedy Emily wypytywała mnie o Michelle. Jest chyba ostatnią osobą, której chciałbym się z tego zwierzać.
No jesteś słabym kłamczuchem, jak zawsze. Czy jesteście razem?
Tak. Y- y- chyba.
Chyba. O co chodzi z chyba? Zdecyduj się, Eldon.
Wszystko się ostatnio skomplikowało, bo jestem z Michelle, ale jej unikam. Sytuacja jest dość pogmatwana.
Siedzę w szok kulturze i czytam pismo, mając nadzieję, że James zaraz się pojawi. I po paru minutach w końcu go widzę. Bardzo chcę z nim porozmawiać. Ale nie wiem, co powiedzieć. Mam mu tyle do przekazania, że już sama nie wiem jak.
Riley?
Hej,
Co słychać? Kiedy mnie dotknęła, ucieszyłem się. Sądzę, że mamy jeszcze szansę. Mam taką nadzieję.
chciałam pogratulować, no, wygranej z Beth. Naprawdę szczerze mu gratuluję, bo tańczył z Beth, ale nadal mi na nim zależy.
Słuchaj, ja i Beth...
Nie, to nie ma znaczenia.
Skoro tak, to czemu ze mną rozmawiasz?
Chciałam pogratulować.
Myślę, że Riley tęskni.
Nadal jestem wściekła na Jamesa, ale wciąż go kocham.
Hej.
Hej.
Muszę porozmawiać z Emily na temat naszego planu. Chcę się dowiedzieć, jak to wygląda z jej strony.
Co słychać?
Szczerze, sam nie wiem. Michelle wcale ze mną nie rozmawia, jakby nic nas nie łączyło.
Tak, wiem.
A jak tam z Eldonem?
Chyba dobrze. Wiesz, rozmawiałam z nim i powiedział jakoś tak, że chyba jest z Michelle.
Nie.
Nie do końca to rozumiem, ale...
Mówisz poważnie?
Kłamie. Oczywiście, że poważnie.
Mieliśmy z Eldonem umowę. Jeśli wygram bitwę, on się wycofa. Tak było i teraz musi zostawić Michelle w spokoju.
Zauważyłam, że Hunter potrafi być trochę zbyt agresywny. Jeżeli to trafi na Eldona, to Eldon raczej nie pozostanie dłużny.
Muszę z nim porozmawiać.
Spowodujesz, że on się w końcu odegra, a w ten sposób utracisz Michelle na zawsze.
To nie wiem, co robić. Czuję coś do Michelle już od jakichś pięciu lat. Muszę jej to w końcu powiedzieć i spróbować wszystko naprawić.
Właśnie przeglądam sobie płyty w Szok Kulturze. Jestem przybita przez to, co się dzieje między mną i Eldonem i potrzebuję pobyć trochę sama.
Cześć, Michelle.
Cześć.
Co tam masz?
Um,
Pokaż to. Smutne piosenki miłosne. Czy jesteś czymś przygnębiona? Co jeszcze tu mają? Dobra. Piosenki do płaczu to chyba też coś dla ciebie, tak? Jest dość podobny do mnie? Chyba tak. Raczej na imprezie bym tego nie puszczał. Może jakoś ją pocieszę i zdobędę tym kilka punktów. Wiesz, Michelle, mój tata w młodości puszczał takie kawałki, ale w przyspieszonej wersji. Dzięki temu brzmiały jak śpiewane przez takie małe wiewiórki. No wiesz, ona nie śmieje się z żadnego żartu. Michelle, co się dzieje? Chcę cię rozbawić, próbuję cię pocieszyć, a ty nawet ani razu się nie zaśmiejesz. Może uśmieszek? No, uśmiechnij się.
jest mi trochę przykro z powodu Eldona, bo mam wrażenie, że on nagle zaczął mnie ignorować. Coś jest nie tak, ale nic nie zrobiłam. I było nam bardzo dobrze.
A teraz Eldon wcale mnie nie zauważa. Tak naprawdę to nie wiem, czy jeszcze jestem jego dziewczyną. Powiedziałam Hunterowi o Eldonie, bo mogę mu zaufać i jest moim dobrym przyjacielem.
Żarty na bok. Wygląda na to, że już nie jesteście razem. Gdybym był twoim chłopakiem, chciałbym spędzać z tobą każdą minutę każdej godziny. Na rozmowie, śmianiu się, przytulaniu.
Kiedy Hunter tak mówił, przypomniałam sobie to, co kiedyś do niego czułam. Jeszcze w Madison i teraz już tego nie czuję, ale jakoś zrobiło mi się ciut lepiej.
Po dzisiejszym spotkaniu z Jamesem postanowiłam pójść do sali muzycznej i wytańczyć się. To moje solo jest bardzo ciemne.
So this is how it ends. No worlds left to avenge.
Chciałam je zatańczyć, bo odzwierciedla to, co teraz czuję.
All the talk of fire and brimstone's gone, and now we make amends.
Ta cała sytuacja z Jamesem i Beth.
And all the talk of worlds we have to conquer, we will fight.
Zawsze, kiedy tańczę, jest mi lepiej.
When
Ale teraz im dłużej to robię, czuję się gorzej.
don't take enemies, don't take enemies for friends.
Czuję, że utknęłam. Jakby nic na świecie nie było w stanie przynieść mi ulgi. Nic mi nie jest.
Pogadamy?
Jasne.
Poprosiłam Eldona o rozmowę, bo chcę jasnej odpowiedzi, dlaczego mnie ignoruje.
Jestem trochę wścibska i szpieguję Michelle i Eldona. Chcę wiedzieć, co z nimi będzie.
Eldon, dlaczego od kilku dni mnie unikasz?
Unikałem Michelle, ponieważ bycie z nią i równoczesne robienie tanecznych postępów to dla mnie zbyt wiele naraz. Tak, no, sprawy się trochę pokomplikowały i zbliżają się zawody i chyba jakoś nie potrafię wszystkiego pogodzić w jednym czasie.
To chcesz ze mną zerwać?
Dasz mi czas, żeby to jeszcze przemyśleć?
Niekoniecznie. Miałeś go już naprawdę dużo i przez cały ten czas mnie unikałeś. Jak długo mam jeszcze czekać? To nie jest fair, nic z tego nie rozumiem. Tak dobrze nam się układało. Możesz powiedzieć, o co chodzi?
Tak, to jest koniec. Zerwanie z Michelle to najtrudniejsza rzecz, jaką zrobiłem.
Naprawdę? To koniec? Jest mi bardzo przykro, że Eldon ze mną zerwał. Ja nie rozumiem, co się stało. Tyle razem przeszliśmy, a on to wszystko wymazuje.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Teletonu Plus Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dźwięki montaż Maciej Brzeziński. Dialogi Paulina Łączyńska-Pietraszko. Kierownictwo produkcji Dorota Furtak-Masica. Wystąpili Zuzanna Galia, Julia Kunikowska, Józef Pawłowski, Natalia Jankiewicz, Karol Osentowski, Krzysztof Czapliński, Dominika Sel, Jagoda Stach, Julia Jędrzejewska i inni.